Dzień. Dzień dobry, cześć. Witamy Was ze słonecznych górek zachodnich AZS Galion, Gdańsk Yacht Club Gdańsk. Dziewiąty dzień regat ENERGA NORD CUP Gdańsk. Słuchajcie, piękna pogoda, słoneczna, mam nadzieję tylko, że trochę więcej wiatru będzie. Dzisiaj drugi dzień regat dla klasy 420 i L'Equipe. Zosiu, co w planach?
W planach mamy żeglowanie, chcielibyśmy rozegrać co najmniej 3 wyścigi, natomiast warunki są podobne do wczorajszych, ale już za chwilę Tomek zejdzie ze swoimi jachtami morskimi na wodę i będzie monitorował sytuację i dawał nam najświeższe informacje cały czas, więc o 10 podejmiemy jakąś decyzję. Poza tym jachty 420 i L'Equipe ścigać będą się na trasie Bravo, a kanałem komunikacji będzie kanał 7.7.
Doskonale, trzymamy kciuki za wiatr. Tak jest, dzisiaj rozpoczynamy regaty Pantaenius NORDCUP Classic w klasie ORC, KWR w grupie Open oraz długodystansowe Mistrzostwa Polski klasy Delfia 24 i Puchar Polski również w tej klasie. O 10:30 mamy start, właśnie jesteśmy świeżutko po odprawie z zawodnikami. Tak krótko i szybko, Akwen Charlie, czyli w okolicach znaku GW, tam ustawimy start do pierwszego wyścigu góra-dół. Najprawdopodobniej będą to dwa kółka lewoskrętne i bezpośrednio po zakończeniu tego wyścigu start do wyścigu o Bursztynowy Puchar Neptuna, 12:30 na starcie 31 zawodników. Klasa Delphi ma Mistrzostwa Polski długodystansowe, tradycyjna trasa z Górek Zachodnich przez Stogi dookoła Portu Północnego, Brzeźno, Sopot i powrót na Górki Zachodnie. Trzymam kciuki za wiatr, bo to jest naprawdę najważniejsze w dniu dzisiejszym. Facebook, Upwind, NORDCUP, zapraszamy, śledźcie relacje. Mam nadzieję również, że będzie flota online dostępna, tracking wyścigu na Bursztynie do kibicowania. Trzymajcie się, cześć.
Jeszcze wykorzystując naszą widownię, która się zebrała, zapraszamy Was na dwie aktywności po południu. Pierwsza to pasta party, planujemy na godzinę 17 na poczęstunek tutaj w AZS COSA Górki Zachodnie, a druga to trzeci etap ENERGA NORD CUP Ekoligi. Zapraszamy wszystkich zawodników i trenerów do wzięcia udziału w akcji sprzątania plaży, do wygrania bardzo fajne nagrody od Helly Hansen i każdy uczestnik ma szansę wylosować deskę SUP ufundowaną przez Pantaenius Ubezpieczenia Jachtów.
Doskonale.
Więc bardzo serdecznie zapraszamy także po wyścigach. Dziękuję Tomku, dziękuję Zosiu.
Dzięki, cześć.
Dzięki, cześć.
Cześć, do zobaczenia.